Było coś do przeczytania na dzisiaj? Tak. Co niby? Serio? Jestem pewien, że mówił, żeby nic na dzisiaj nie czytać i chyba nawet tak głupio zażartował, żebyśmy sobie wybrali coś z niczego, zamiast nikogo gra słów. Chodziło mu o niczego. To się poprawnie odmienia nic. Właśnie o tym Paweł mówi. O Fryderyka Niczego. No dobrze, ty sobie wybrałeś Fryderyka Niczego, ja Adolfa Niczego, Kuba Edmunda Niczego, a Adam y, Romana Niczego. To był filozof, mój antropolog, mój językoznawca, mój y, lingwista. Wy naprawdę nie wiecie, kto to był? Mocno <laughs> zaangażowałeś się w to zadanie, ale nie wiedziałem, że ironii nie potrafisz wyłapać. To sobie go wygooglujcie. Dobrze, drodzy Państwo. Zacznijmy dzisiejsze zajęcia. Albo zacznijmy wczorajsze. Czasem takie pierdoły gadam, że sam nie mogę uwierzyć w swoje słowa. E, właśnie, panie profesorze, e, debatujemy nad dzisiejszym zadaniem. E, właśnie, przejdźmy do tego od razu, nie marnujmy czasu. Każdy z Państwa przedstawi lekturę, którą na dzisiaj przeczytał. Prosiłem, żeby lektury nie powtarzały się i mam nadzieję, że Państwo to między sobą ustalili. Od kogo zaczynamy? Idę do kibla. Ja też, ja też. Ła, co, co, co ty wyprawiasz? A. Moment, moment, panowie, dokąd? My do toalety. A co wy jesteście małe dzieci, że musicie grupowo chodzić? Poza tym ciekawe, że akurat w momencie, kiedy miałem zacząć przepytywać państwa z zadania. O, o, kapnął się. To jak? Musicie iść razem, żeby podeszczeć sobie dupcie nawzajem, czy jednak jesteście wystarczająco samodzielni w tej kwestii? No dobrze, skoro nie potraficie między sobą ustalić, kto ma iść, a kto zostać, to żaden nie wychodzi. Ja wstałem pierwszy, więc... Więc jako pierwszy zaprezentuje pan swoje zadanie domowe, proszę bardzo. No więc... Nie mam. Panie profesorze, ja obronię trochę kolegów, ponieważ zaszło małe nieporozumienie i koledzy zrozumieli, że na dzisiaj nie ma nic do zrobienia. Jak to możliwe? Przecież ostatnio wyraźnie się wyrażałam. Nazwisko ni- niczego zrozumieli jako nic.
I pan uważa, że to jest małe nieporozumienie? Proszę pana, ja z niczego pisałem pracę licencjacką, magisterską, doktorską, a nawet habilitację. A pan uważa to nieporozumienie za malutkie. O nie, tak się nie będziemy bawić. Jutro czeka państwa w takim razie egzamin z całej twórczości Friedricha Nietzschego. Ale nie wszyscy. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Obecność obowiązkowa. Ten egzamin będzie państwu gwarantował promocję na kolejny rok. Promocję to można kupić sobie dobry wynik? Paweł, nie kompromituj się już. Egzamin będzie ciężki jak cholera. Bez przesady, kartka A cztery nie jest taka ciężka. Nie, przepraszam. To się jeszcze okaże, czy to będzie tylko jedna kartka. Jutro godzina dziesiąta punktualnie zaczynamy. I żeby nie było tak jak dzisiaj. Przygotujcie na jutro pieluchy.
Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, przed nami siódme niebo. Dziś nie potrzeba więcej nam do szczęścia chyba już nic. Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, przed nami siódme niebo. Dwudziestolatkom zawsze w pas się kłania świat, cały świat. Dwudziestolatki, Dwudziestolatki, to ja i ty, to ja i ty. Zapytaj ojca, Zapytaj matki, jakie się wtedy ma sny. Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, nigdy nie będzie więcej. Bo zakochani zawsze mają tylko dwadzieścia lat. Cały świat, Cały świat, cudny świat, cudny świat, ma jak my dwadzieścia lat, jak my wszyscy ma dwadzieścia lat.
A co wy macie takie miny nietęgie? Jutro piątek. A i egzamin z niczego. No to tym bardziej powinniście się cieszyć jak z niczego. Fryderyka Nietzschego. A, chyba coś czytałem kiedyś jego i z tego co pamiętam, to nawet mi się podobało. Ale to będzie egzamin, nie rozumiesz? No cóż, od tego są studia, zdaje się. Ech, umiesz pocieszyć Ada, naprawdę. Ty co tam nie masz się o co martwić i tak napiszesz najlepiej z nas wszystkich. W szkole było to samo. Niby nigdy nic nie umiałeś, a zawsze piątki miałeś. A maturę? Ledwo zdałem. Na to nie ma reguły. Jak jest duży stres, to wszystko może wydarzyć się. A nie powiem, dzisiaj bardzo zestresował mnie. Kto by się spodziewał, że będziemy kiedykolwiek bać się strzelby? Ja to zawsze boję się strzelby, zwłaszcza gdyby mi się takowa przed oczami pojawiła nagle. Chodzi o naszego profesora. Wy naprawdę wyglądacie, jakbyście dopiero co się dowiedzieli, że studia polegają na zaliczaniu egzaminów. Gdybym o tym wiedział, to bym nie szedł na studia. Serio, gdybyś go znała, to też byś się nie spodziewała, że nagle zaskoczy nas jakimś egzaminem. Nie znacie tego powiedzenia, bez piny są drugie terminy?
Właśnie, właśnie w tym sęk, że nie w tym przypadku. Nie ma drugiego terminu. A, no trudno. Co trudno? Jeszcze nie słyszałam, żeby komuś życie się zawaliło przez niezdanie jakiegoś egzaminu na studiach. Bo nie obraź się, Ada, ale twoi znajomi nie byli nigdy na studiach. A skąd ty możesz to wiedzieć? A jakich ty masz znajomych? Basię, ci żule przed pubem, no i my. Tak, to bardzo mało mnie wiesz w takim razie. Ale nie obrażaj się, no. Gdzie ona idzie? No zapewne zapalić. Zawsze jak się wkurzy, to robi to. No właśnie, zapalić to jest plan. Chcesz spalić uczelnię? To nie jest dobry pomysł. Uczelnię może nie, ale salę czemu nie? To znaczy byśmy tylko zaaranżowali pożar na niby. Nie, miałam na myśli Adę. O nie, nie, nie pozwalam ci podpalać osoby, dzięki której mam za co żyć. Weź się ogarnij, Michał. Może poszłaby na egzamin zamiast nas. To znaczy wypełniłaby go zamiast nas. No ale jak? Czterem osobom by wypełniła? A przebrałaby się za jednego z nas, ma dość męską urodę. A może Strzelba w ogóle nie zauważy, że nie jest studentką? Oj, kochany, nie mów tego jej lepiej w twarz o tej urodzie, zwłaszcza teraz. To jest dobra osoba, na pewno zgodzi się. Ale jak? Ona ma za, za cztery osoby pisać egzamin. Trzeba by kogoś jeszcze poszukać. Hmm. A macie może kogoś podobnego do któregoś z nas znajomych? Moja niedoszła i niechciana teściowa jest trochę podobna z profilu do Kuby. Co? Ech, bardzo zabawny Adam. Spróbuję z nią porozmawiać. Ale przecież ona cię nie cierpi. Na pewno nie zgodzi się. I mówiłeś, że pluje na filozofię. No. A. Jak Basia ją o to poprosi, to pęknie. Możesz mi wytłumaczyć, czemu się spotykamy? Nie zmieniłam zdania i nadal jesteś beznadziejnym partnerem dla mojej córki, a na pewno dopóki studiujesz tę nieszczęsną filozofię. No właśnie, a w tej sprawie. Rzucasz studia i szukasz czegoś bardziej sensownego? E, prawie. Nie chcę marnować czasu, więc od razu przejdę do rzeczy. O! Co? Pierwszy raz usłyszałam coś sensownego z twoich ust. A więc chodzi o to, że chciałbym, żeby mama... Że, żeby pani... E, żeby... Dobra, nie męcz się, tak mów mi na pani. O cholera, ale ulga. Chodzi o to, żeby pani poszła zdać za mnie egzamin. Zdaję sobie sprawę, że to brzmi nieco idiotycznie, ale mój kolega ma takie walkie-talkie i moglibyśmy się po kryjomu przez nie porozumiewać. Pani by podawała pytanie, my byśmy z kolegami szukali odpowiedzi. Pani by poszła i napisała dwa takie egzaminy. Mamy koleżankę, która też by napisała dwa, to razem cztery, to się zgadza, bo wygląda pani podobnie jak mój kolega, to znaczy koleżanka. Ty jesteś jeszcze większym debilem niż ja myślałam.
Czyli nie? I co tu jest niby wspólnego z tym, że rzucasz studia? No, jak nie znam tego egzaminu, to prawdopodobnie będę musiał powtarzać rok albo w ogóle wylecę ze studiów. Pan profesor stał się bardzo stanowczy w tej sprawie. No i bardzo dobrze. Sama bym wyrzuciła takich idiotów jak ty i twoi koledzy. Jak ja powiem o tym Basi, to i to i tak pani nie uwierzy, że ja byłbym w stanie coś takiego wymyśleć. No ty cwaniaku, w sumie fakt. Pomyślij sobie, że znowu podjudzam ciebie przeciw niej. Przecież musiałaś coś aż tak idiotycznego wymyśleć. Oj, przeceniłam cię. Szkoda, że nie nagrywałam tej rozmowy. Czyli... Czyli nie pomoże pani mi? Możesz wrócić do form bezosobowych, jeżeli zamierzasz zwracać się w moją stronę. No, nie zamierzam. Ty i tak jakbyś mogła ściągać na egzaminie, to byś go oblała, stara prukwo. Tego ci nigdy nie podaruję. O, cześć. Co ty tu robisz? A wy? Przyszłyśmy zająć sobie wcześniej miejsce. W ostatniej ławce. A, no to wam się nie udało. Heh, wy i tak się nie zmieścicie w czwórkę w jednej ławce. Zwłaszcza z tym grubasem Kubą. <laughs> Nie martwcie się, możliwe, że obok was usiądzie Diana. A dzisiaj mamy czwartek. No i co z tego? Z tego, co mi wiadomo, Diana przed zajęciami w czwartek ma W F. Także będziecie mogły rozkoszować się w zapachu potu. Ta. Kobiety nie są takimi zwierzętami jak faceci i dbają o higienę. Na pewno po W F bierze kąpiel. Oj, mówiła, że ledwo zawsze w czwartki zdąża i śpieszy się, żeby z sali od W F-u zdążyć na zajęcia. No wiecie, co są praktycznie dwa odległe od siebie końca miasta. Jak się spóźni, to Strzelba jej nie wpuści na egzamin. Dzień dobry państwu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, przepraszam, moglibyście mnie państwo przepuścić? A co pan też na egzamin? Przepraszam. Chciałbym otworzyć salę, no ale jeżeli państwo wolą, możemy pozostać i pisać egzamin w powietrzu na korytarzu. Proszę. Proszę. Szybciej. O! Jeszcze nigdy nie widziałam, żeby studenci tak ochoczo wchodzili do sali wykładowej. I to na egzamin? Coś tu jest nie tak. Pierwszy zaklepany. Ogarnij się, to nie jest przedszkole, żeby zaklepywać. No jak tak na państwa patrzę, to nie mam pewności, że to nie jest przedszkolem. Wiecie państwo, że ja was i tak porozsadzam. A największe prawdopodobieństwo takiej sytuacji jest w przypadku osób siedzących w ostatniej ławce.
Oj! Pła. Ha, ha, zaklepane. Zdaje się, że to nie jest przedszkole. Ale przedostatnia ławka też jest na to narażona. Mogę przesadzić osoby z niej do przodu, żeby lepiej widzieć osoby w ostatniej ławce. Yy. No, z drogi. Co ty wyprawiasz, Żaneta? Chcesz siedzieć z tak bliska? No skoro ostatnie ławki są zagrożone, pierwsze też, to chyba najlepiej jest siedzieć w środku. Nie, z tyłu nas i tak nie będzie dobrze widzieć. Tak czy siak tutaj jest już zajęty. No ale jednak ostatnia ławka i tak jest najbardziej narażona. Z... Nie. Nie. Won. Ha, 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 nie. No zresztą, jak pan nas rozsadzi, to i tak wszystkich. Możliwe, możliwe. Ale wiecie państwo, że mam tutaj przed wami wykład z drugim rokiem. Musicie wyjść z sali. Paweł już zajął miejsce w ostatnich ławkach. Udało mu się? Koczował przed salą dwie godziny przed egzaminem. No. I pisał nam, że chwilę po nim przyszły Kalina z Żanetą, także ledwo mu się udało. To nieźle miejsce zająłeś, Paweł. Wyrzucił nas z sali, bo jeszcze miał wykład z drugim rokiem. Jakby nie mogli do innej sali przenieść się. Tutaj jest tylko jedna, także... Serio? No, mamy zajęcia gdziekolwiek indziej? Fakt. Za to teraz mamy większe zgromadzenie sił. Jest nas czterech na je dwie. Wygramy i zdobędziemy ostatnią ławkę. A ja? Kobiety nie powinny bić się, Ada. Ty już nam pomagasz wystarczająco swoją obecnością. Aha, ale to było miłe. Zaraz suń się, bo oberwiesz rykoszetem. Siema, dziewczynki. Przesuń się. Cholero jedna. Yy, dzień dobry, nazywam się Marian Strzelba. Co niektórych pierwszy raz na oczy widzę, więc się przedstawiam na wszelki wypadek. No. Yy, let's go. Jest. No dalej, suń się, nie ma. Niestety dziewczyny, tym razem wam nie pomożemy. A kiedy wy nam niby pomagacie?
Pomoglibyście nam, jakby w ogóle was nie było. Hmm, chodź Kalina, podejdziemy w drugim terminie. A będzie jakiś drugi termin? Musi być. Nara frajerzy. <laughs> Jak to się mówi, panowie, w Kubie siła. <laughs> Ale tu ciasno. Może ktoś przesiądzie się do tej ławki. Przed nami jest miejsce. Jak ktoś będzie chciał się odwracać, to on zauważy. Przecież on jest ślepy prawie. Skoro przyszedł taką metamorfozę, to może i wzrok mu się polepszył. Dobrze, drodzy Państwo, od razu przechodzimy do egzaminu. Kiedy ja ostatnio wypowiadam takie słowa? No ale sami Państwo mnie przecież do tego sprowokowaliście, nie? Proszę, e, już podaję kartki i proszę je podać do tyłu. Ach, wróciły wspomnienia z liceum. Cholera, jedno zamknięte, reszta otwarta cała. No nic, będzie wielka improwizacja. Ale to ekscytujące. Kiedy ja ostatnio test pisałam? No to zobaczmy pierwsze pytanie. A B. To A czy B? B, ale w A. Ale ogarnij się, nie mam dużo czasu. No, pierwsze A, B. A. Pierwsze B, A. No to to się zdecyduj, nic nie rozumiem. Pierwsze A, B, a pierwsze B, A. Podpunkt A, podpunkt B. Czego nie rozumiesz? A, dobra, już mi, mi, Michał pomógł. Można wyjść do kibla? Wczoraj mówił, że to zakazane i żebyśmy pieluchy pozakładali. Mogę ci pożyczyć, jeśli chcesz, Ada, bo wziąłem. No co, tak na wszelki wypadek, przestraszyłem się go trochę wczoraj. A, zaryzykuję. Przepraszam, czy mogę wyjść do toalety? Proszę bardzo, tylko na krótko. Pozwalam pani z racji tego, że jest pani kobietą. Dziękuję. A ja mogę? Nie. Zresztą u nas jest tylko jedna toaleta. Naprawdę? Żeńska czy męska? No zależy akurat, kto z niej korzysta, to się dostosowuje do sytuacji. Zresztą proszę nie zmieniać tematu i skupić się na egzaminie. Gdzie jesteście cwani? Myślicie, że mnie przechytrzycie? Jakąś specjalistkę od niczego znaleźliście, tak? O nie, mowy nie ma. Nie na mojej warcie. Przypadkiem drzwi od toalety się popsują. Oj.
Przecież to jest niemożliwe, żeby nawet słowa o tym tekście w internecie nie było. A może on to wszystko wymyślał? Co, niczego? Nie, te teksty. Jestem, jestem. Nie ma ściągania. O Jezus. No dobrze, oddajmy kartki. To był egzamin na trzydzieści minut. Jak to już? Oddajemy raz, dwa. Ja śpieszę się, muszę wejść do domu na obiad i odłożyć te wasze prace, bo potem do dziewiętnastej mam konferencję. Dalej, oddajemy. Mm. No co tak na, na mnie patrzycie, no? Moja wina, że drzwi się zatrzasnęły? Trzeba było nie wychodzić. W ogóle czemu on się na to zgodził? Chwila, chwila. On po tym, jak wyszłaś, też wyszedł. Może specjalnie zablokował drzwi, skapnął się, że Ada przyszła, żeby nam pomóc. W ostatnich dniach nie dowierzam, że ten człowiek jest aż tak inteligentny. Tak czy siak już po nas. Jesteśmy takimi nieudacznikami, że nawet głupiej filozofii nie skończymy. Hm. Mów za siebie, ja mam pomysł. Jaki? Przyjdę do domu Strzelby na sprzątanie. Mówił, że go nie będzie. A jego żonie wmówię, że mnie zamawiała. Ona jest tak nieogarnięta, że to łyknie. I przejrzę nasze prace, coś tam dopiszę. Byle żeby zdać. Jesteś pewien, że to się uda? Mhm. No dzień dobry, ale ja pana nie zamawiałam. No widzi pani, a ja sam przyszedłem. <laughs> Miałem takie przeczucie, że coś nie za czysto yy, u państwa w mieszkaniu. Wypraszam sobie, nie zdradzam męża już od kilku tygodni. To, to nie pański interes zresztą. Ja mówię, że trochę kurzu się nazbierało, nie? Yy, tak? Nie wiem, może. Wie pan co, szczerze mówiąc, to ja nawet nie mam czasu, żeby na to patrzeć. Jeżeli tak pan uważa, no to proszę. Ale grosza panu nie zapłacę za tę niespodziewaną wizytę. To ja mogę pani zapłacić. O, naprawdę ile? Pięćdziesiąt... Yy, sto złotych. No, no dobra, lepszy rydz niż nic. Ja muszę wyjść do fryzjerki, umówiłam się, do widzenia. Do widzenia, to ja tę stówę zostawię tutaj na stoliku. Dobrze, dobrze. <laughs> To jest to. Cześć Mariana, ja zaraz wychodzę. Ja też zamknę drzwi. Dobra. A co student tu robi? Yy, ja <laughs> sprzątam. No Marzena nic nie mówiła, że wzywała kogoś do sprzątania.
Ech, to mogą być nasze ostatnie zajęcia. Nie dramatyzuj. Jak mam nie dramatyzować? Jeszcze po tej wtopie Pawła to on nas na pewno udupi. Dobrze, drodzy Państwo, zacznijmy. Udało mi się sprawdzić pańskie wczorajsze prace. Żona w tym czasie oglądała w telewizji jakąś durną komedię, ale wrażenia mieliśmy oboje podobne, mimo różnych aktywności. Cieszę się, że tworzycie Państwo nową historię, ale wypadałoby też okazać trochę szacunku do zmarłych, jakim z pewnością jest Friedrich Nietzsche. No dalej, gościu, mów, jakie mamy oceny. Cała akcja była tak naprawdę eksperymentem. Chciałem sprawdzić, czy Państwo są w stanie się mnie bać. I chyba się udało. Wprawdzie nie zaglądałem Państwu w pieluchy, znaczy, znaczy tylko jedna osoba wyszła z egzaminu do toalety, więc znowu aż tak źle nie było. No on sobie chyba żartuje. Chyba wolisz to zamiast wywalenia ze studiów. I przy okazji udało mi się dowiedzieć o was czegoś nowego. Co to nie jesteście w stanie zrobić, byle zdać. Ale na przykład znam też każdego z Państwa ulubione słowo. W każdej pracy jest takie jedno, które powtarza się najczęściej. A ponadto chcę pogratulować jednej osobie coming outu. O matko, czyli jednak będzie wywalał. No co ty, Kuba? Nie wiesz, co to jest coming out? No, wychodzenie chyba z sali. Pewnie. Dotyczy to pana Adama. Uff, to znaczy, współczuję ci, Adamie. Słucham, to jakieś nieporozumienie. Przepraszam, pani Adama. Na pracy podpisał się pan, pani jako Ada Kwasowski. Trzeba było od razu na pierwszych zajęciach mówić o swojej płci. Wszyscy jesteśmy tutaj tolerancyjni. Ada musiała się podpisać na twojej pracy jako Ada, z przyzwyczajenia do podpisywania się swoim imieniem. Ale dlaczego? To co, ty nie umiałeś się nawet sam podpisać? Jakby było różne pismo, to by się kapnął. Także gratulujemy serdecznie wyznania nam prawdy o sobie. Poproszę o gromkie brawa dla Ady. Nie. Przepraszam, czy mogę zobaczyć swoją pracę? Oczywiście, zapraszam. Tutaj na, na wierzchu chyba jest. Zabiję ją. Zabiję ją. Ale proszę się zamknąć, znaczy ciszej, pani Adrianno.